Siema widzowie, tu NateQ. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj ze mną Alanek
Siema. Dzień dobry.
i Eryk.
Siema.
A dzisiaj zagrałem w Fortnite'a, ale jeśli dotkniemy podłogi, to po prostu przegrywamy. Jeśli odcinek wam się spodoba, to strzelcie suba i łapę w górę.
Dokładnie.
No i co, lecimy. Pyk. Okej, widzowie, my lecimy Battle Busem. Lecimy na tartak, ponieważ jest tam dużo matsa. No i jest to hot drop, najgorzej.
Też według mnie potem dobrym pomysłem będzie, żebyśmy się dobudowali do launchpada. Tam. Yy, I postarali się wziąć spiderki.
I w ogóle te belki mało dają, powinniśmy latać tu, bo te, te kłody dają dużo.
Pamiętajcie, żeby wylądować na dachu.
Mhm.
Okej, okej.
Nade są w grze?
Dobra, tu są pod, tu jest
Kurde.
No.
podłoga.
Dobra.
Tu się mogę poruszać.
Mam skrzynkę kewy. O, kewy i Emka, perfekcyjnie. Lec, Alanek na tobie.
Ale mam Artura, ale mam Artura. Dwa razy do stu.
Dead?
Mhm.
Led.
Tutaj mogę sobie chodzić.
Pamiętajcie, że nie możecie dotykać podłogi.
Wiem.
Pamiętamy.
Musi być coś na niej zbudowana.
A te kłody dużo dają.
Coś jeszcze tutaj jest?
Na pewno ktoś jest.
Chyba nie. Hmm. Czy mogę się tak zbudować? Mogę. Um. Tak na mnie jest.
Najgorzej jak byłaby strefa bardzo daleko.
Potrzebuję pomocy.
Okej, okej. Farmy Marsa.
Dead. Już, już nie potrzebuję pomocy.
Jakiś typów jeszcze macie?
No.
Ja na chwilę obecną nikogo tu nie widzę.
Bo on, bo on zginął od razu, czy już nie ma teamu.
A co jakby w namiocie schować matsy?
Nie da się chyba. Chciałbyś zobaczyć.
Mam sześćset drewna.
Na skanie są jakby co. Ja wyrzucę te najdy.
Dobra.
To się mi granaty rzuca i prawie mnie skolapsował.
Bo nie są.
Mam nejdy.
Miał niebieską pompę. Przydałaby mi się.
O my god. Mapa Drake'a.
O, mapa się przyda.
O!
O jest.
Przeskanowali nas. Przeskanowali nas.
A to macy z tej mapy. Ta mapa jeszcze daje macy.
No.
No i brońki, dobra.
Strzelają do mnie.
Dobra, idziemy im nawalić.
Dobra, trzymam się. Hmm. Skąd oni strzelają do mnie?
Alanek, ty spadłeś?
Nie. Tu był daszek.
Dobra.
A co?
Nie, bo widziałem, jakbyś, jakby mi się ten daszek nie, nie zarenderował.
Chyba postrzela...
Spadł we mnie.
Dałem mój dach.
Dajcie, masz mocny komputer.
Mam zero H P.
Są obok mnie drewno zbiera.
Uważaj, Spidermanem.
To jest Kakashi! A ja gram z Sakurą. Atakuje mnie ucieczka.
Yy, White.
Najdy mu rzucam. Może coś trafię.
Kakashi.
Niszczę ten daszek. Nice.
O, widać. Dobra.
Idę nawalić.
Dobry najdziesz. Typy następne.
Dead dwóch? Mam, ej, mam koronki. Spidermany mam, legendarnego P M A, mam, mam tu wszystko.
Ktoś chciał mnie zabić.
Ej, macie tu Spidermany nowiutkie.
Dostał stówę. Idę.
I koronki dwie.
Czy koronkę też wezmę? Gdzie są? Tam
Uff, Spiderman mi nie zadziałał i w ostatniej sekundzie stawiłem sobie coś.
Dobra.
Granatem. Chłop, na szczęście pos- nie ukradaj. Na szczęście tu podłogi były.
Nie. Nie chcę tego grać.
No muszę jakieś belki pozbierać.
Mam dziesięć pancernych.
Co to jest tam? Mapa Drake'a. W którą stronę? Chłopaki, bo ja w tamtą stronę mam mapę.
Spoko.
Chłopacy, bo ja mam lamę.
Dobra.
Nie wiem jak.
Nice.
Ale że mi się amunicja kończy.
Idziemy na lamę?
No można.
Kamień pierw się wyżej trochę zbudował. Się złapał jakieś drzewo. Ja lecę na kołnia Alanka akurat.
Ja nie mam maców.
Żeby nie zginąć. Postaw mi po...
Okej, zabiłem ją, ale już nie mogę iść dalej.
Postaw coś pode mną! Postaw coś pode mną!
Nie mogę.
Nie! Proszę! Nie! Nie!
Wcale to nie ja.
A, dobra, dobra. Wierzę, wierzę ci. Mamy chili. Sobie rzucę jedno.
Ja idę na moją mapę.
Macie coś macy? Jak nie drewno tylko. Dobra, macie tutaj chili, jakby ktoś chciał. Chodź, rzuć.
Że tutaj się od razu... Mam, dobra. Um, o Jezu, nie wiem, czy ja chcę iść do, do tą mapę. Yy, idź do was.
Dobra.
Del po mapę Drake'a. O skarb raczej.
Uff. Ktoś żyje jeszcze.
Muszę na ten namiot skoczyć. Złapałem się. Już myślałem, że to mój koniec.
Ha! Ja żyję w dół.
Siema.
Okej. Ja idę wukejować.
Drugi tam.
O, nie mogę użyć luncha. Bo ja będę miała postawić.
Czemu? No to wylądujesz na czymś.
Uuu.
A, no tak.
Chodź.
Ogółem.
Gdzie idziemy?
Ja idę na kamień jakiś.
Macy jakieś dostałem.
O, kamień.
Jak
I postaw od razu, bo ja też tam lecę. Zmieścimy się tu?
Nie mogę tu budować w ogóle.
Dobra.
Dobra, czekaj. E.
Um, jest problem. Chodź i łap się za sam czubek tego drzewa.
A tu można. Co ty odwalasz?
Pamiętajcie,
Ja idę na ten dom.
że musicie stawiać pod sobą rzecz.
Ja idę na inne Spidermany, bo mi się zaraz skończą. Mam sześćdziesiąt użyć.
No, muszę maciki pozbierać.
Ja robię o tak. Hop.
Jak tam u was z macami?
Mm, u mnie git.
U mnie tak trochę licho.
pięćset.
Ja mam tak, ja mam sześćset, pięćset, sto.
Może sześć.
Mhm. Ja muszę iść na te kamienie u góry.
Jak ktoś jak dotkniecie Spidermanami podłogi, to nic. Chodzi o to, żeby potem nie chodzić się.
Dobra. Ja jeszcze takiej sytuacji nie miałem.
Masz za kolana to?
Czekaj.
Ale tak czy nie?
A co?
A tak
Czekaj.
On przez okno, on przez okno na ciebie patrzy i, musi, i nie widzi dokładnie.
<laughs>
Chwila, ja tutaj idę do was.
Jestem prywatnym snajperem.
Tam gonię cię. Ło. U.
Sobie klomby jem. Ej, tornado, to się przyda bardzo.
Idę na słodkie skrzyżowanie.
Się nazywa chyba Rockej.
Ale ja mam po polsku grę.
A po, a po polsku, po polsku to jest słodkie skrzyżowanie.
Wiem, bo ja mam polskie. <laughs>
Ja jestem, ty jesteś słodki. Ej, bo ja jestem na jakimś dzikusi.
Co to jest? To jest zwierzak!
Dawaj, Romaku, jedź dalej.
To jest klombo.
Ja bym go pobił, ale będzie wściekły.
Uff.
Idę do zona.
Wiecie, co się u mnie wydarzyło?
Co?
Leciałem ze Spidermanem po budynkach i przypadkowo wędkę wziąłem, tak jakby zamiast domku.
Aha.
I postawiłem sobie na styk schody od domku.
O kurde. Ej, chodźcie może na rift. Ej, są rifty!
To idę.
Lądowałem na drzewku.
Mimo że możemy Spidermanem, mimo że możemy Spidermanem dotykać tej podłogi, to ja tak się staram nie
Pamiętajcie, że trzeba budować pod sobą.
Mapa Drake'a.
dotykać, żeby było najbardziej legitnie.
O! S.
Dobra.
Ej, rotuję.
Jestem.
Czy ta mapa jest daleko?
A to masz, masz ammo do M-ki?
Ja mam. A nie, mam tylko tyle. Ja mam sto, nawet nie mam sto już.
Ja mam pięćset. A, nie, czy trzysta. siedemdziesiąt.
Macie drewno? Albo kamień, albo metal trochę?
A chciałem tylko czterysta dwadzieścia kamieni, to jest moje maksimum na tą chwilę. Uff! Prawie sobie podłogę zniszczyłem.
Chodźcie może na rifta. Hop, tu mogę. No ja używam.
O!
Zamknę.
Myślałem na tam, że myślałem, a że dotknąłeś podłogi.
Ja mu specjalnie
Wiesz co?
Bo to wiem.
postawiłem te podłogi.
Dobra, chodźcie może na tornado.
Dawaj może Skybase'a zbudujemy.
I gdzie wylądować?
Na tornado.
W następnej. Ej, dawajcie e, w następnej gierce.
Ja idę na domek. Ja, chodźcie na ten domek wylądować.
Spoko.
Chyba dacie radę.
Dawajcie w następnej gierce. E, zróbmy wina bez używania broni. Broni.
To by było cięższe.
Ale spróbuj.
<laughs> Może w, na, mo, może w następnym odcinku.
Masz jakiś materiał na odcinek.
No właśnie.
Okej.
Mimo, że widzowie się bardzo cieszyli, gdyby zobaczyli dwa odcinki w jeden dzień.
Wiesz co? Jakiś specjal robisz kiedyś?
Chwila. No tak.
Face reveal?
Czemu to tornado nie działa?
Ja mogę obiecać na tysiąc. E, dobra, chwila. Ja mam taktykę. Robię boksa i szukam graczy.
No tam coś...
Players. Uh, these players is so uh,
O Boże, co ty robisz?
<laughs>
amazing.
Ja robię kona.
I'm scared.
Po co, żebyś mógł mnie zabić teraz?
Nie, bo wiedziałem, że pod tobą jest podłoga.
Ja matce teraz nie mam.
Huf! Huf! Nie!
<laughs>
Ja gdzieś lecę.
A, jakiś gówniak mi zestrzelił Spidermana.
Dobra, chodź, ej, czekajcie, bo zaraz strefa będzie.
Mam ten domek. Bezpieczną pozycję.
Alanek,
Ej no!
Zgarnę.
Alanek chyba chce się zabić. Ja idę, ja idę do strefy i zaraz będzie.
A, ja takie myśli mam codziennie.
No wiesz, na tym. Może chce się zabić, bo to jest niecodzienne zjawisko i chcę zobaczyć, jak to jest.
A no tak. Mam tylko pięćset matca. Ej, łódka na mnie.
No, mnie też niestety.
trzysta.
Chodźcie.
Mm. Tak. Średnio możemy.
Jest! Udało mi się przeżyć. Skoczyłem w tornado i nie zadziałało. Zacząłem stawiać budowlę.
Bo przy Spider-Mankiem była to tornado to nie działa.
Ej, chodźcie do mnie.
Ja sobie drewno zbieram.
Ej, reboot na okej. Na słodkim skrzyżowaniu, czy jak to tam. pięćset matca mam.
Ja mam sześćset.
A, trzysta.
Biją mnie.
O, mam problem.
Ty!
trzydzieści? Nie!
Co tu się dzieje?
Lecimy do ciebie.
Spamią mnie. Mam sto matca. pięćdziesiąt matca mam.
Ej, co to za spamerzy?
Jeden crack.
Oni... Ja mam dziesięć pancernych.
Jeden dead.
Krak?
Wow! czterdzieści dostał. Crack.
Dead?
osiemnaście. Macy nam daj.
O, koronka.
Ej, kolejny!
O, złoty P M I. Złota emeczka.
Tam jest jeden typ.
Typy? Wstępne?
Tak.
No.
On tu się O H G za mną bije.
Już pomagam.
On chyba ucieka. Tak? Dead?
Nice. Na mnie też jest typ, chłopaki. Nie, ktoś mi sklapsuje za chwilę.
Ja nie mam już nawet kewu.
Tymi grenade'ami. No, mnie też nic coś.
Gdzie, gdzie tu ktoś jest? W sensie...
Tu jest gdzieś.
Na mnie gdzieś się chowa.
On ucieka. Zniszczyłem mu linkę. dwadzieścia, znowu mu zniszczyłem. Krak? Box? Ja cię! A już myślałem.
Spadłeś prawie?
No na szczęście mam
Tak.
Stałem lancza, chłopaki, tu.
prawie.
Ja mam pięćset matca.
To jest ta wędka, której się wcześniej przyczepiłem.
siedemset.
To jest ta wędka, której się wcześniej przyczepiłem se lata.
Dacie matca?
Na kamień tu. Uf.
Ja też jestem na kamerze na szczęście.
Ja też.
Dobra.
Chodźcie do mnie.
Uff, ja żyję. Ej, czekajcie na mnie.
A.
<laughs>
O, nie mam jed... Macie... Dajcie pizzę.
O.
Dzięki. Pizza.
Bukejują nas. Pizza.
A, mam rotację.
Oj, oj!
Krak!
Nie mam leczenia jakby co w razie.
Ronin. Ej, złoty Ronin ma kraka. Dwóch krak!
Ronin ma kraka.
Jest!
Idę do ciebie.
Krak! osiemdziesiąt white, dead.
Mam typa.
Wiem.
Mam problemy.
Widzę. Biję się z nim.
sto! Dead!
Idę do ciebie.
dwadzieścia kew. Midas.
Midas ucieka.
Mam piętnaście pancernych, mam maksa.
czterdzieści dostał.
dwadzieścia krak! dwadzieścia white!
Co?
Zniszczyłeś mi linkę.
Ale to przypadkiem. Tam jeszcze krak jeden.
Ej, ja Midasa idę nawalić jak coś.
Dobra.
Ja mam mitycznego P M A.
O? Skąd?
No, tam leży gdzieś. Wiesz, że ja mam też piętnaście pancerzy.
Aha!
Ale sto maców.
Natan, Natan, co ty tu mi? Ale mnie zabuduj. Daj metalowe wszędzie. Metal. No,
Dobra.
Ta podłoga nie jest nasza.
to jest jego chyba pod nami. No. No, co wy robicie?
Ale on chciał jeszcze podłogę. Wychilluj.
Dobra, podmieniamy to.
Ma ktoś jakieś H P?
Ja mam tylko Kevin mi. Podmieniamy to.
Tak to się robi.
Mam predyta! Z.
Szybko, szybko strefa idzie. No tam, no tam.
Ja mam cztery budowle jakby co.
No, co wy robicie?
No ty go miałeś skillować.
Jezus Maria.
Ja miałem cztery budowle.
O kurde.
Najważniejszy lód.
<laughs> Ty miałeś go skillować. Zadaj mi za to macy, bo ja mam tylko cztery budowle.
No za chwilę zginę przez to. No ja nawet nie mam leczenia, weźcie mi potkę podwalili.
Macie. I strefa.
Strefa mnie zaraz
Mam cztery budowle.
No.
To chodźcie za mną, bo ja mam dwa tysiące. Macie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ja wam rzucam.
No.
No i po natanku. Macie czternaście pancernych! Zabudujcie mnie!
Buduj. No buduj!
Szefie!
Buduj!
Szefie!
No buduj!
Jestem tu! Chodźcie! Zabudujcie! Znowu!
No nie, dotknęliśmy podłogi!
Nie!
A ja?
Koniec.
Nie!
Koniec, dotknęliśmy podłogi.
Dołem!
Zasługujemy na śmierć.
<laughs> Nie umrzemy.
Nie możemy cię uleczyć, bo jak zedytujemy koła, to dotkniemy podłogi.
To czekajcie, edytujcie tak, żebyście mieli tego...
Jesteś skazany na śmierć, Nathan.
Ale jestem na podłodze tu!
Czekaj. Chodź, chodź w tą
Ale, ale tu jest daszek,
Ale
stronę.
nie nasz.
zedytujcie tak, jakbyście się w nim kampili.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Takiego pojedynczego edyta, to ja wtedy wejdę tam.
No.
Macie! Szybko, no leć!
Nie liczy się. O, mam ciebie.
Czemu mnie je...
Byliśmy na budowie.
Pewnie Jeśli jest hitbox w budowli, to byliśmy na budowli.
Nie, to jest edytowane!
Co?
To podłoga była zedytowana.
Strefa.
No i dupa. No i dupa,
Ja jakoś żyję.
<laughs> Zginęliśmy!
przegraliśmy.
Alanek,
Już pod koniec,
Nie!
uciekaj! Dobra.
pod koniec już tyle razy dotknęliśmy tej
Drugie
Nie, mam tu zabrakło.
podłogi.
miejsce i tak by było. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Nara!